Siema, jestem Marek i dzisiaj wyjeżdżamy z Zakopanego. Jest ojciec, weź mnie na kamerę, bo ja muszę wytłumaczyć.
Mi jest zimno. Dobrze, dobrze.
Jest zimno i to jest pierwszy plus tego filmu. Po drugie, chcielibyśmy coś po sobie zostawić w tym Zakopanem. Mimo że wrócimy tutaj jeszcze pewnie nie raz, to chcemy coś zostawić. A mianowicie chcemy tu zostawić karła.
A ja już się spakowałem, to nic nie z bagażu. A, <laughs> to dobrze, będzie wygodniej nam jechać.
Także to tak na zakończenie tego naszego całego wyjazdu. Widzieliście dwa filmy i dzisiaj nagrywamy trzeci film. No i patrz, nie wiem, czy to ty będziesz potrafił nakręcić.
No i ładne góry. No właśnie, to pokaż.
Nie wiem, czy wy widzicie to samo co ja, że na tych górach znajduje się śnieg.
A mnie nakręcić możesz też. Ja wyglądam dobrze. Bęk.
Ja wyglądam lepiej, ale nieważne. Tam o, jest śnieg. Musimy tam pojechać i tam zostawimy karła.
No to go bierzemy, to jest dobry pomysł.
Bez telefonu, bez niczego. Zostawimy go po prostu samego tutaj w górach i każę mu nagrywać film, jak wróci do domu. O ile w ogóle wróci. I w ogóle zobacz, jaka to będzie akcja, jak to...
Ale jemu się podoba, to on to raczej wróci, nie wróci.
Patrz, słuchaj, inni youtuberzy też takie coś robią. Ja też kiedyś robiłem coś takiego, ale to już 2 lata temu.
Nie widziałem tego jeszcze.
Takiego mop na głowie miał taki.
No, nie widziałem tego.
Jest blondyn taki youtuber, on też w górach mieszka. Wywieźliśmy go do lasu. Po prostu do lasu.
To go w górę na śnieg.
A teraz level wyżej, na śnieg, minusowa temperatura, karzeł po prostu zamarznie i na tym będzie polegał dzisiejszy film, dzisiejszy prank.
Namiot jakiś już. To jest dobre.
Także na samym początku, żeby w ogóle do siebie Karła przekonać, żeby zdobyć jego zaufanie, to myślę, że kupuję mu coś do jedzenia, coś dobrego, może jakiegoś tam niespodziankę mu zrobimy, jakiś prezencik i tak dalej i zrobimy taką akcję.
Jakieś zabawki też, bo on lubi się bawić. Zabawki też, zabawki.
Ja już mam wszystko zaplanowane od A do Z. Słuchaj, znajdziemy tam, jak dojechać samochodem, nie?
No to znajdziemy.
Zaparkujemy na parkingu.
Od babci jakiegoś się zapytamy.
Patrz, czekaj, ja wytłumaczę to na tym przykładzie, patrz. Tutaj jest parking, nie?
No.
O, tu masz parking.
Tak.
Załóżmy, że tutaj stoimy samochodem i pójdziemy gdzieś, robiąc kółko.
No.
Przejdziemy z karłem tutaj. Karzeł się zgubi, a my będziemy mieli blisko do samochodu i uciekamy.
No. No tak, on nie ma orientacji w terenie w ogóle, żadnej, kompletnie, to jest dobre.
No i zostawimy go na szczycie jakiejś góry. O ile tam się da w ogóle wjechać, jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że się da. Najwyżej spytamy się jakiegoś górala.
Damy radę, damy radę.
Także zapraszam do oglądania. Idziemy budzić karła, zabieramy go na jedzonko, kupujemy mu niespodziankę i zostawiamy go w górach. Na szczycie góry, na mrozie, minusowa temperatura, minus 10.
Na bank tak robimy, wracamy sami. Dobra.
Chodź i patrz, co się dzieje. Ja mu wkręcę, że mamy darmowe pokarmy w restauracji.
Ale on nic jedzą.
Bo wiesz, darmowe lepiej smakuje, to się naje chłopak i będzie szczęśliwy.
A no tak. O, Maćko, wstajemy, bo musimy iść. Maciek, no wstajemy, kurde, prawie śpisz.
Słuchaj,
Co chcesz?
jest opcja, bo ten, załatwimy za darmo restaurację, tak?
Co?
Za darmo restaurację, bo tutaj znajomy ma restaurację.
Cały czas mamy za darmo.
No tutaj w centrum.
Na Krupówkach.
No za darmo możesz się najeść. Także dawaj szybko, bo musimy zaraz jechać.
To ja chcę. A czy mają mięso?
No mają.
Mają mięso właśnie, a jest fajnie.
Idziemy.
I tak wcześnie mają mięso.
No idź, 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 idź.
Zareklamujemy ich na filmie, że za darmo dają pokarmy, no to ten.
Każdemu.
No jak ktoś jest celebrytą, no to dostanie za darmo.
Wyszła.
No i możemy jeść sobie do bólu i jeszcze jedną rzecz załatwiłem za darmo, ale to później.
Jaką?
Jeszcze to też, ale jeszcze musimy dogadać jedną rzecz.
Wycieczkę, tak? Wycieczkę tam. A wiem co, dobrze, fajnie, fajnie, fajnie.
No.
To ja chcę, a głodny teraz jestem, idziemy.
Ubieraj się i lecimy, bo musimy jechać zaraz do Szczecina. Możesz sobie zamówić tutaj tyle mięsa, ile tylko chcesz, zobacz.
No ale to co ja mam sobie zjeść stąd?
Patrz, tutaj masz stek z karła.
Gdzie?
Stek z karła jest tutaj.
Przecież to jest pizza, a to jest palentine frite, a nie stek z karła. Co ty, karzeł nie umiesz przeczytać?
No i masz jeszcze pierś z karlicy.
Gdzie?
No pierś z karlicy tutaj. To jest pizza.
Przecież to je fortuna, a nie.
Dobra, możesz sobie wziąć mięso, wszystko za darmo.
Dobra.
Ile chcesz?
A za darmo?
No za darmo.
Biorę.
Bo tutaj szef płaci, nie?
Tak, ale kto?
No.
Nie ja, ten nowy, ten
Nie, szef restauracji tutaj za darmo zaproponował. To co, smacznego.
Nóż mi daj, a nie.
Tu masz swój nóż.
Ale masz dobrze.
To co?
A to jest jakiś tępy nóż.
Masz ostrzejszy.
Ale maruda, ja pierdzielę.
Ten też jest taki sam.
Tyle dań.
Dobra, nie będziemy może ci przeszkadzać. Zjedz sobie na spokojnie.
Co to jest?
Idzie ze mną chwilę? Bo pokażę coś.
Ja idę, no nie będę patrzył, jak on je.
Ja myślę, że to tylko formalność, nie?
Że to jest?
On jest do urobienia. Zobacz, jak on je, jak on szczęśliwy jest.
Ale on zje wszystko, nam nic nie stanie.
Ja go pokażę.
Musimy coś z domówić.
Jak zwierzę jakieś.
Sam bym zjadł.
Nie no, uda się, nie? Na 100%.
No nie, no się uda, tylko że kurde też jestem teraz głodny, kurde, tak sobie.
Jeszcze pojedziemy z nim gdzieś, kupimy mu coś i robimy wielką wywózkę karła w góry.
Ale ja też chcę jeść, Marek, teraz. A, no dobra, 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 tak robimy.
Jak się karzeł?
A jadł się.
Steka żeś zjadł. To teraz patrz, masz BHP i zdjęcia ci tutaj zrobię.
No i co? Co ja mam tu robić? Okej.
No byś miał dużo polubień wtedy na Instagramie.
Ale mają być dobre zdjęcia.
No ja tylko robię dobre. To idź tam sobie wybierz, bo tutaj masz dużo różnych rzeczy.
No i masz farta. Idę.
O, tutaj chcesz?
Nie.
No to wybierz sobie. Może do wanny? Zobacz. It's not a us being a princess. Daj, ja ci zrobię, wskakuj.
Ale ty jesteś niegrzeczny bobas.
Ej, ale nie bądź taki.
Sam jesteś bobas.
Później mamy jeszcze coś lepszego dla ciebie przygotowanego. Dobra, wstawaj.
Bobo.
Robimy. O, eleganckie, super zdjęcia wyszły. Dobra, to co, uciekamy? BHP. Super.
Ale już masz zrobione, tak?
No tak, chyba że chcesz jeszcze.
Nie, już starczy.
To co, teraz idziemy coś dla ciebie kupić, nie?
Aha.
Może byś chciał coś sobie? Tutaj galeria handlowa jest.
No coś sobie wybiorę traktor.
A co, jakieś ubrania, czy coś?
A nie interesuj się.
Czy zabawki?
Nie wiem, zobaczę.
No to idź sobie wybierz.
Okej.
Bo tutaj wchodzisz.
Bo chcę sobie pograć. A co?
Chcesz pograć? Dobra, czekaj, czekaj. Ej, Maciek, chwila.
Co? Masz?
Masz już.
Drobne ja potrzebuję.
Nie, to rozmień sobie. Za stówę graj dzisiaj, za 120.
Dobra.
To lekarzu do zrobienia. I potem od razu lecimy prosto, no wiadomo gdzie, w góry.
Gdzie?
W śnieg.
No to robimy.
Ale ty.
Ja też chcę zagrać.
Ale chodź, chodź, no chodź.
No.
Zobacz, jaki karzeł w ogóle jest przekupny.
No to jest małe dziecko jeszcze. To jest...
Za tam wstęp do tamtego, za jedzenie i za salon gier zgodzi się, żeby go zostawić.
No. No to jest bobas.
No.
To jest jeszcze małe baby.
Komu nic nie mów, nie? Ale super gra, co?
No fajna.
Graj.
Ale oni tu oszukują, patrz. Ja wrzucę im,
Graj, graj.
No i teraz
oni mnie oszukają.
I idziemy w góry zdjęcia robić. Słuchaj, teraz pojedziemy sobie.
Co?
Jest zajebista miejscowa na zdjęcia, nie? Ty też chcesz
Gdzie?
ja chcę też.
zdjęcia, co? Słuchaj, bo są góry, śnieg, widoczek.
Gdzie? Śnieg? Jak?
Tylko musimy tam podjechać samochodem, nie?
No to jedziemy.
No, byś miał konkretne zdjęcia.
To ja chcę jechać.
Dobra, Karzeł, słuchaj, bo jest tutaj taka konkretna miejscówka na zdjęcia, to jakieś sobie porobimy, tam się ogarnia, a ja ci w ogóle wyjaśnię, o co chodzi, bo
Co chcesz? No. Komu?
Mi tam, my musimy
No, ojcu.
Miczek.
pogadać. No pogadamy, szukaj tam tych kluczy.
W każdym razie moja taktyka jest następująca. Tam jakiś góral nam powiedział, że jest śnieg, nie? A nawet tutaj w ogóle śnieg widać, ale respie.
No to będzie, u góry ma być pełen śnieg. Mówią, że jest pełen śnieg.
Nie u góry, gdzie będziesz pod górę wchodził. Chociaż nie wiem, jak z czasem się robimy. W każdym razie tam na pewno dalej jest śnieg, jak przejdziemy. Z 200-300 metrów, nie? Patrz.
500, 500.
My zrobimy mu takie kółeczko. Tam przejdziemy, pod tym jakiś Kasprowy Wierch w ogóle się nazywa. Przejdziemy pod nim i zrobimy takie kółeczko.
No i dobra.
I tam go zostawimy i szybko te 500 metrów zrobimy do samochodu. A on, debil, będzie wracał naokoło.
On będzie jakieś bałwana robił coś. Możemy zacząć robić bałwana czy coś spieprzymy. Że po marchewkę, o.
No, tylko telefon muszę zabrać, to powiesz mu, że rozładował ci się i musi story.
On chce, żeby story mu się kręcił. Ja będę kręcił.
No, dobra, to w takim razie wszystko mamy już zaplanowane. A jak Karzeł będzie mądry, to on jeszcze inaczej może zrobić. On może, bo tutaj jest wyciąg i on może wejść 1000 metrów wyżej i sobie zjedzie kolejką. Ale nas już nie będzie.
To już nie nasz problem, nie ma kasy.
Idziemy, nie?
No.
Dawaj, ubrałeś się ciepło?
No, ale tam daleko się będzie szło.
Weź może obiektyw, czy tym szerokim chyba robimy, tym co mam tutaj w aparacie.
Nie, ja chcę tamten.
No to bierz go. O, weź. Elegancko, idziemy w górę. Ogólnie to rejon jest bardzo konkretny. Zostawimy małego śmiecia tutaj. Jest w cholerę zimno. Minus 10 stopni, tak jak przewidywaliśmy. Śniegu, no cały but wchodzi. Karzeł już w tym momencie ma problem z wejściem, a co dopiero będzie później. Idziecie?
Tak, idziemy, no.
Musimy jeszcze odejść od ludzi, bo tutaj sobie jakieś wycieczki turystyczne urządzają. Nie mam pojęcia dlaczego, co to w ogóle za faza, żeby chodzić po takich miejscach, się męczyć. Ale mam nadzieję, że Karzeł uży... Co? A, no.
Czekaj!
Co?
Czekaj!
Chodź, Karzeł! Mam nadzieję, że Karzeł chociaż trochę użyje swojego mózgu, no i nie zamarznie tutaj. Tutaj już podchodzi... O kurde. Tutaj już podchodzimy na samą górę, zostawiamy go, zostawimy mu kamerę, zabierzemy telefon i po prostu uciekamy. Ale przynajmniej Karzeł będzie miał bardzo fajne widoczki. Dobra, dawaj Karzeł, zdjęcie robimy.
No chodź, tu jest dobrze, ja idę do ciebie. Tu mi się podoba. Czekaj, ja chcę to.
Tutaj na pewno?
Daj. Tak, tu jest ładnie, tylko daj telefon.
No ale to nie chcę.
Telefonem nam też zrób. Masz.
Telefonem będzie idealnie. Czy on się nie działa?
No przełącz go na tamten.
Może wyłączony.
No włącz go.
To weź swoje.
A, dobra. To zrobię swoim. A co, chcecie w dwójkę? To może jakoś się uśmiechnijcie?
Rób zdjęcie, kurwa, zimno.
Dwójkę, bo nam zimno, my tu już nie wytrzymujemy.
O. Dobra, a my może jakieś story nagramy, co?
Nagramy story. To może potrzyma kamerę, bo po co ta kamera nam?
No. Dobra, Karzeł, my idziemy tam story kręcić, nie?
Dobra.
Poczekasz na nas chwilę? Bo szkoda, żebyś ty chodził.
No, poczekam.
No nie chodź, ewentualnie można zakręcić.
A gdzie wy idziecie?
Zaraz, zaraz.
Zostawiliśmy Karła? Tu którędy się tu schodzi?
Karzeł ten.
Ty, ale on ma ułatwienie tutaj, nie? Bo on ma tutaj wyciąg na dole.
Nie, no co to jest nieczynny wyciąg, widać.
Ty, on nas nie dogoni.
Nie działa, uważaj!
On się tutaj... On się przewraca tutaj.
Dobra!
Ach, to też nie będzie taki prosty trip, nie? Ja pierdzie, ale trasa.
Nie zaraz, czekaj, czekaj!
Co?
Ja nie mam siły iść.
A gdzie jest Karzeł? Czekaj, ja go nakręcę.
O ja
Nie, on nie da rady.
<laughs> Uciekamy, uciekamy.
No idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, dobra.
Ty, on nie da rady, on nie da rady tej trasy zrobić. Zobacz, jaka to jest droga w ogóle. Gówno widać w sumie tutaj. No dawaj, no musimy zostawić go.
Karol, trzymaj tak.
No dawaj, no on zaraz zrobi nas. W ogóle padnięty telefon miał.
Kruszel, to wiem, że i tak będziesz miał ten materiał, wiem, że i tak będziesz to montował, albo co z tym robił. Patrz, gdzie jestem, patrz, gdzie mnie zostawiłeś. Nic tu nie ma! Siwo jest, k***a! Nie ma nic! Rozumiesz, widzisz tu cokolwiek? Tam w dole, wiesz co jest? Cały chuj tam jest, nic nie ma. Nie wiem, co ja mam zrobić teraz, będę tu, pospaceruję se kurwa po górach. Mam jeszcze z 10% w telefonie, no to se dojdę pewnie może na jakiś inny szczyt. Albo ogólnie to idę już trochę i tam o, tam dalej za drogą. Słyszałem jakieś głosy, tam jest, widzę, spadek jest taki, więc może ktoś tam jest, może coś tam jest. Nie wiem, idę, zobaczę. Może nic mi się nie stanie, może się wyje. Oj tam, oj tam. Dotarłem tutaj, jest tutaj wyciąg, ale to jest ogólnie zamknięte, więc nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Nie wiem, kurwa, zjadę sam zaraz na tej linie. Po prostu, nie wiem. Będę czekał, nie wiem, co mam robić. Kruszel, jesteś kurwa szmatą największą. Nienawidzę cię i za to. Kruszel, ty kurwa. Zeszłem już, nie wiem, z 1000, może z 1000 metrów w dół. Tu już śnieg się zaraz kończy i ogólnie jest tutaj droga, więc sobie nią po prostu kurwa do niej dojdę, jak nie pogubię czegoś. Już wcześniej prawie telefon zgubiłem i kurwa muszę teraz iść tam i dotrzeć do domu. Ogólnie to tak, dotarłem już chyba do dworca, jest tu neon PKP Zakopane, dlatego teraz idziemy sobie na peron. Będę czekał kurwa na pociąg, to jeszcze nie jestem, bo ten jedzie do Nowego Targu. No i co, Kruszel, to myślałeś, że nagram ci film, a ja tego filmu jeszcze nie skończę. Jak wrócę do Szczecina, kamerę mam, to cię nagram to wszystko, udokumentuję i będzie fajny film. No co tu jeszcze powiedzieć? Kruszela, widzimy się w Szczecinie, ja idę czekać.
Masz jakiś plan?
Tak więc to by było na tyle z naszej strony. Reszta w sumie tak naprawdę polega od tego, co Karzeł zrobi.
Nam się udało.
Nie
No on za dużo nie zrobi, on tam zostanie dzisiaj.
wiem, czy on ma rozładowany telefon, czy naładowany. W każdym razie ty, zobacz, tam on jest tam.
Miał 10%, już ma wyładowane, dzwoniłem do niego. O, gdzieś tam, gdzieś tam, pokaż na kamerę.
Przybliża się? No.
Jest, jest, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu.
Tutaj chyba na samej górze. Chociaż może już być troszeczkę niżej.
Nie no, by zamarzł, on tam idzie.
No dobra, no to tyle z naszej strony. Zobaczymy, co Karzeł nam nakręci, nie? A on w sumie miał tam chyba jakieś pieniądze, na pewno ma kartę płatniczą w telefonie, także no jak jest inteligentny, to pójdzie sobie na wyciąg, zjedzie sobie ładnie kolejką, później pójdzie na pociąg, albo sobie nawet taksówkę weźmie do Szczecina, zapłaci 2000, ale...
Petardunia jest, ale tu już nie będziemy kręcić. Niech się buja. Co ty, on wszystko przebaluje. Po drugie szybko nie wróci. Nie będzie go teraz na kilku odcinkach na pewno.
No dobra, także jak coś Karzeł nakręcił, bo nie mam pojęcia, co się nagrywał, to widzicie to teraz, a jak nie, no to film na tym się kończy.
Pokaż tą chatkę, jest tu jeszcze, może tu będzie.
To nuda jest.
No da, ale fajna.
No. To z naszej strony by było na tyle w tym filmie.
Pozdrawiamy.